Oceńmy wspólnie moje stare makijaże. W ogóle to była praca konkursowa na konkurs Golden Rose i ja to wstawiłam bez żadnej żenady, bez żadnego w ogóle poczucia wstydu. I jeszcze Wam powiem, że tutaj w ogóle mam przerobione oczy w programie, bo wtedy moim kompleksem było to, że mam małe oczy. Ja sobie powiększyłam. Tutaj były czasy, kiedy chyba nauczyłam się jakiegoś takiego wstępnego Photoshopa, bo nie wiem, czy widzicie, jaki mam blur na twarzy. Ja byłam naprawdę bardzo dumna z tego make-upu i do tej pory uważam, że w sumie nie był taki zły, trochę coś bym pozmieniała. I w ogóle pominijmy to, że ja kiedyś robiłam zdjęcia pod światło i wy widzicie, za mną z tyłu w tle jest ogromne okno, które się po prostu odbija. To zdjęcie wstawiłam kiedyś na największą grupę makijażową w Polsce i byłam mega dumna z siebie. I chyba nawet nikt nie napisał mi nic niemiłego. Tutaj jest już troszkę lepiej. W sumie do poprawy trochę rzeczy, ale jest już troszkę lepiej. Już widać, że chyba Gabrielka nauczyła się malować. W ogóle chcecie, to ja mam też nagrane moje wideo, moje widea sprzed nawet 5-10 lat, więc jeżeli chcecie, to mogę Wam pokazać i możemy sobie razem poreagować na to, jakie to po prostu było wspaniałe.